Piękny styczniowy poranek. A nic się nie zmienia, każdy poranek jest piękny. Kiedy można wstać, kiedy można iść, kiedy można robić wszystko, co tylko człowiek chce, bo sprawność jego mu na to pozwala. W odniesieniu do wczorajszego filmiku ciągle świszczy mi w, świszczy mi w głowie ta myśl właśnie. Jak szczęśliwym jest każdy człowiek, który nie musi być zależny. Ale dzisiaj to ja mam dopiero temat. Od jakiegoś czasu słucham wspaniałego młodego człowieka, Marcina Zielińskiego, o którym już wspominałam. I ma ten człowiek zawsze coś do powiedzenia. No, tworzy wspaniałą działalność, ale ktoś, kto będzie zainteresowany, to na pewno go znajdzie i do niego dotrze. A dzisiaj pod wpływem jego słów przyszło mi do głowy coś, o czym na pewno wielokrotnie mówiłam, rozważałam, o czym każdy wie i to jest znane. Ta myśl jest po prostu tak oczywista, ale z jakiegoś powodu warto chyba poświęcić kilka minut na to, żeby o tym pomyśleć. Kiedy słowo staje się światłem i trafia do serca. Ach, uwielbiam te momenty, kiedy usłyszę takie słowo, kiedy wypowiem takie słowo, kiedy przeczytam takie słowo, słowa, które natychmiast rozjaśniają moją duszę, kiedy natychmiast powodują, że myślenie staje się inne, radośniejsze, pogodniejsze. Słowa, które trafiają do serca. Jakież to piękne. Jakie to są słowa? No nade wszystko takie, które nas wzmacniają, które powodują, że uśmiechamy się, po których mamy ochotę poszukać rozwiązania swoich problemów.
Takie słowa, które pokrzepiają, które rozjaśniają dzień. Taki ponury jak ten, ależ dzisiejszy dzień jest piękny. Mimo słońca, kropelki zawieszone na gałązkach w styczniu. A wystarczy, że ktoś powie jakieś słowo i ten dzień rozjaśni się natychmiast. Wystarczy, że usłyszymy jakieś słowo, a ono trafia do serca i od razu chce się żyć. Jaka refleksja stąd? Żeby sycić swoją duszę, swoje myśli takimi właśnie słowami. Nie obciążać się tymi słowami, które gnębią, które dołują, bo takich jest całe mnóstwo. Unikać wypowiadania tych słów. Może unikać słuchania takich słów. Wczoraj zaczęłam oglądać ponury film. Koleżanka mi poleciła. I powiem szczerze, że zastanawiałam się, czy w ogóle chcę go dalej oglądać. Widać sfrustrowanego człowieka, który nie może znieść, że jego brat układa sobie życie, że chce być szczęśliwy, bo sam nie odnalazł żadnej drogi swojej. I ten obłęd tego człowieka, który po prostu ma tylko jedno w głowie, żeby to życie zatruć innemu człowiekowi. Ech. Oglądanie takiego filmu na wieczór to już w ogóle jest bez sens. Pewnie go dokończę. Pewnie będę chciała wiedzieć, jak sobie ci ludzie poradzą z tym trudnym człowiekiem, jak on poradzi sobie ze sobą. Dobrze jest sycić swoje zmysły pięknymi słowami. Unikać tych, które niosą z sobą energię paskudną albo brak energii. Czy zawsze tak się udaje? Nie zawsze. A jak... O, jaka piękna kałuża. O, jaki piękny świat odbity w tej kałuży. Ho, ho, ho. <laughs> A muszę teraz się pilnować, żeby mi telefon tam nie wpadł. Och, oj, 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 co by to się działo? A czym bym ja, biedna sierota, nagrywała moje filmiki?
Nieoglądanie wiadomości. Kiedyś nie wyobrażałam sobie, jak można nie oglądać wiadomości. Oglądałam na różnych kanałkach, żeby mieć swoje wyrobione zdanie na tematy takie, siakie i owakie. Jej, ile ja wiedziałam, Boże, jaka byłam mądra. I potrafiłam zabrać głos na każdy temat, polityczny również. Aż mi przeszło. Te dwa lata, które właśnie mijają, od tego szaleństwa, które dzieje się na świecie, pozwoliły mi wybrać źródło informacji, które jest inne niż, niż to miądlenie w tych wiadomościach na okrągło, te potyczki polityczne, to branie się za łby i tak dalej, i tak dalej. Kontaktuję się z osobami, które są oburzone. Jak to, Aniu? To ty nic nie wiesz. Jej, nie orientujesz się. O nie, nie orientuję się. A te panczuszki, czy one oszalały? O. Orientuję się, bo mam źródła, do których mam zaufanie, a te inne mnie nie interesują. I tyle. O, jaka czupurna z samego rana. Broń Boże, nikomu tego nie doradzam, bo każdy może robić to, co uważa za słuszne. Karteczka mi spadła, jeju. Moja karteczuszka. Rękawiczką tutaj zasłaniam kamerkę, kartka spadła, a ja tu jeszcze chcę powiedzieć. Coś może jeszcze powiem. Kiedy słowo staje się światłem i trafia do serca. Dobrze jest szukać takich słów wszędzie, gdzie się tylko da. W przyrodzie, w przyrodzie też, bo ona do nas mówi najpiękniejszym językiem świata. Najpiękniejszym. A ten poranek tutaj taki cudny. I te drzewa lekko wilgotne od lekkiego deszczyku wczorajszego. Uwielbiam ten widok tych cudownych konarów, tych cudownych pni. Przyroda do nas mówi nade wszystko. Trzeba tylko nauczyć się jej słuchać.
Ależ się tutaj rozczuliłam nad tym wszystkim. Kiedy słowo staje się światłem, pięknieje świat, ten nasz, wewnętrzny, a przez to ten na zewnątrz również. Szukam pięknych słów. Mam <laughs> moją chatkę obwieszoną cudnymi cytatami. Ciągle mi mało. <laughs> Ciągle ich szukam i znajduję, bo chcę, żeby to słowo trafiało do mojego serca i pokrzepiało je. Zdaję sobie również sprawę, jak ważna jest obecność drugiego człowieka, który to słowo dla nas ma. To dobre, życzliwe, uśmiechnięte słowo. Staram się takie słowa wypowiadać i prowokować, żeby ktoś mówił do mnie też takie słowa. No ale żeby karteczka kolejny raz mi wypadła. Ona widocznie chce być tutaj. O, ale tak napisałam, że nie będzie widać. No. No dobra. Widać, widać. Te listeczki zielone, a cóż one tu robią w styczniu? Ech, piękny poranek. A po tych słowach i rozważankach rozjaśniło się niebo. Rozjaśniła się twarz. Pojawił się uśmiech, czego życzę wszystkim na cały dzisiejszy dzień. Pięknego, radosnego dnia. O, i ten ptaszek jak cudnie. O, też powiedział coś, co staje się światłem i trafia do serca. I życzę wszystkim dzisiaj tylko takich słów. Słyszanych, czytanych, wypowiadanych.